Witajcie, z tej strony Kinga Kolekcjonerka. Dzisiaj przyszedł do mnie kolejny autograf. Wydaje mi się, że to jest od Andre Schurrle, dlatego że kiedyś już dostawałam od niego autograf. Czy ten jest na mojego brata, bo bardzo podoba mu się. No, bardzo lubię tego zawodnika i powiedział, że chciałby mieć taki autograf. No to poprosiłam jeszcze raz Andre, żeby mi wysłał. Czekajcie, niech sfokusuje, tutaj jest. No to teraz otwórzmy. Tutaj mam adres zaklejony. Coś nie mogę się do tego dobrać. To poczekajcie, może to przetnę. Ale trudno idzie. Dobra, poszło. To idzie do tyłu. A teraz tutaj. Jak widzicie, tak jak myślałam, Andre Schurrle, Schurrle, nie wiem, różnie mówią. Tutaj jest autograf. To jest akurat karta z Wolfsburgu. Chyba mi się nie mieści. No i tutaj jest tył. Są różne dane. Tutaj jest druga karta z Niemiec. Czekajcie, nie mogę ustawić tak telefonu. O, już będzie dobrze chyba. Tutaj statystyki, czy może nie statystyki, ale dane. I tutaj autograf. To są takie fajne, wytłuczone gwiazdki, bardzo mi się to podoba. Tego chyba nie widać. No, nie mogę tego złapać. Ten autograf bardzo mi się podoba. I no i to wszystko. Dzięki za oglądanie, subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. I oczywiście, jeżeli ktoś chciałby się wymienić, mam też dużo więcej autografów, ale na razie ich tutaj nie wstawiam na kanał, dlatego że otworzyłam już je dawno temu, a dopiero ostatnio zaczęłam się za nagrywanie, wzięłam się za nagrywanie. No i nie chcę wam pokazywać tak jakby w kopertach już otworzonych. Jak już to może zrobię taki odcinek ogólny i pokażę wszystkie autografy, które zebrałem do tej pory. Oczywiście w opisie będzie mój adres e-mail, więc możecie tam do mnie pisać o wymianę i posiadam również karty Champions League z różnych edycji. Jeżeli ktoś by chciał, nie tylko Champions League, więc jeżeli chcecie, to piszcie. No to wszystko w tym odcinku. Dzięki. Na razie, pa!